I 72 po stronie hejtera, ogromna przewaga Natana. Jeżeli chodzi o wzrost, to 3 cm różnicy. Zerknijmy teraz na pojedynek pierwszy podczas dzisiejszej gali Fame MMA.
Za moment ruszamy z Fame 19. Sędzią tego pojedynku w klatce Szymon Bońkowski. Spodenki czerwone to oczywiście Natan Marcoń, naładowany, zdecydowanie większy.
Sędzia gotów? Gotów? Gotów?
No i czarne spodenki rzecz jasna Hejter.
Nie mrugamy. Zaczynamy latające kolano hejtera, ale zdecydowanie za nisko.
O, już pierwsze zderzenie z siłą
Ależ...
I leży!
Natana. Nie ma kopnięć, nie ma soccer kicków, uważamy.
Stop!
Tak sędzia potraktował to jako potknięcie. Hejter zaczyna bardzo mocno, ale musi pamiętać, że Natan waży dużo więcej i jego pięści też powinny tyle ważyć.
O, czwarty low kick teraz ze strony hejtera. Piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, 10., 11.,
Jak z maszynówki.
Zawiesił się
12. Co tu się stało?
cały czas klika kółko na padzie, zdecydowanie tak.
Zacięło się.
Hejter...
Za to kochamy walki freak fightowe, panie i panowie.
Ale idą naprawdę mocno od pierwszych sekund. Chyba palec w oko, tak jest.
Stop! Czas!
Aj, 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 aj.
I czy to drugi raz będzie taka sama sytuacja w przypadku hejtera?
W przypadku hejtera.
Neutralny, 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 neutralny.
Ba, to samo oko, w które uderzył hejter wcześniej Natana Marconia.
O i napuchnięto to
Dobrze.
Nie wygląda to dobrze.
oko Natana.
Ma sporo czasu. Przypominam, regulaminowo 5 minut. Musi
Zobaczmy.
Stań sobie tutaj, neutralny
poczekać.
No
Ojej, aj,
narożniku.
jej.
aj, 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 boli od patrzenia.
Musisz pilnować palców, tak?
Zdecydowanie ta dłoń była wyprostowana, palce skierowane w oczy Natana Marconia. Przewinienie. Nie ma tutaj dyskusji.
Natomiast jestem przekonany, że jeżeli nawet ta walka by się zakończyła, to i tak ta seria low kicków zostanie wiralem w internecie. Kto tak robił w historii, żeby stanąć i zadać 8-10 low kicków z rzędu?
12 chyba było, więc myślę, że
<laughs> O proszę.
Ale można było się pogubić w tym liczeniu, bo naprawdę seryjnie wyprowadzał te kopnięcia low kicki.
hejter chyba lubi po prostu, panowie, bić rekordy w Fame MMA.
Natomiast
Tu 7 sekund knockout, tu 12 low kicków.
Jest.
i było też polowanie na latające kolano, tak? Bo przecież tak chciał rozpocząć ten pojedynek, ale jest gotowy Natan Marcoń.
I tak zaczął z Ferrari, za co bardzo szybko
Tak jest.
Nielegalny palec.
ucierpiał.
Jeżeli jeszcze raz będzie taka sytuacja, odejmę ci punkt.
Tak.
Dobrze. Tak?
Słyszymy bardzo stanowcza reakcja sędziego Szymona Bońkowskiego.
Okej. Czas. Gotów, gotów.
Jeszcze jedno takie przewinienie, odejmujemy od razu punkt.
Teraz low kickami zaczyna Natan. Ale lewy Natana!
Stop, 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 stop. Neutralny.
Siadło, siadło i siadł hejter!
I będzie pierwsze liczenie podczas tego pojedynku.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Mówiliśmy o tym, panie i panowie, że tak to właśnie wygląda w historii hejtera. On albo szybko wygrywa, albo szybko przegrywa. Zawsze dużo się dzieje.
No ale to jest też efekt tej dysproporcji warunków fizycznych. 14 kg różnicy to jest naprawdę sporo. Idzie za ciosem Natan Marcoń.
Ależ
Mocne bomby!
Te ciosy ważą.
potężne bomby doszły do głowy hejtera teraz, ale oddaje też hejter prawym.
Faktycznie widzimy duży, duży awans umiejętności u Natana w przeciwieństwie do poprzednich walk. Hejter ratuje się ucieczką.
Dużo chaosu, dużo chaosu, zamknięty na siatce.
I leży!
Jest knockdown.
Neutralny!
Kolejny raz piękna akcja Natana Marconia.
Neutralny!
Ale gdzie tu jest garda?
Powróci.
2, 3, 4, 5,
Hejter chyba zapomniał w ogóle, Natan też, ale hejter tutaj w ogóle nie trzyma żadnej gardy. Rozpuścił wiatraki i czy będzie
Ale czy
6,
kontynuacja walki?
powróci? Czy powróci do pojedynku?
7, 8, 9, 10.
Chyba już nie ma ochoty. Tak, to koniec starcia. Hejter nie chce walczyć dalej.
Naprawdę? To jest koniec! Zawiedziony narożnik hejtera po tej decyzji. Dlaczego nie powrócił do pojedynku? Dlaczego nie wstał?